Witaj, maju, maju drzewko, świeć naszej polskiej krainie, uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj, maj, piękny maj, u Polaków płonie raj. Witaj, maj, piękny maj, u Polaków płonie raj. Wierzą braci naszych cisną, niebo z lęku króla spała, a w ten trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj, maj, trzeci maj, wiwat wielki Kołłątaj. Witaj, maj, trzeci maj, wiwat wielki Kołłątaj. Witaj dniu 3 maja, który wolność nam zwiastujesz, wierzchła już cię wieczną zgraja, Polsko dzisiaj triumfujesz. Witaj, maj, piękny maj, u Polaków płonie raj. Witaj, maj, piękny maj, u Polaków płonie raj. Wrogów puszczę wyrok boski, zmiótł z powierzchni polskich ładu, znikła boleść, znikły troski, nie ma w Polsce obcych panów. Witaj, maj, piękny maj, u Polaków płonie raj. Witaj, maj, piękny maj, u Polaków płonie raj. Ten czas Polak ze łzą w oku, smutnie powrót blade lice i 3 maja w roku wspominał lubą rocznicę. Wzdychał ciągle, Boże daj, by zabłysnął trzeci maj. Wzdychał ciągle, Boże daj, by zabłysnął trzeci maj.
Panie pośle, panie przewodniczący, drodzy kombatanci, szanowni państwo, droga młodzieży. 3 maja 1791 rok. 225 lat temu czteroletni Sejm uchwala konstytucję. Pierwszą w Europie i drugą na świecie. Powinniśmy być z tego dumni. Ten dzień został ustanowiony również świętem narodowym.
Drodzy Państwo, dzisiaj świętujemy 3 maja. W całym państwie, w całej Polsce, również w naszym mieście odbywają się obchody. O 10 przy tym pomniku w Bziu spotkaliśmy się, aby złożyć kwiaty, oddać hołd, no i wspomnieć tamto wydarzenie z 3 maja 1791 roku, kiedy uchwalono pierwszą w Europie, a drugą w świecie konstytucję. To miał być owoc pewnych starań patriotycznych, które miały ochronić naszą ojczyznę przed upadkiem. Był to duży krok naprzód, jednak ostatecznie ojczyzny uratować się nie udało. Dopiero po 123 latach odzyskaliśmy niepodległość. My jako władze państwowe, samorządowe musimy pamiętać o tych wydarzeniach, o co też zalecam, aby wszyscy pamiętali o Konstytucji 3 maja. Bardzo wzniosłej idei, bardzo dużym kroku naprzód. Takie obchody, myślę, są bardzo istotne, a za chwilę rozpoczniemy drugą część obchodów w kościele na Górce. Dziękuję Państwu.